Cześć wszystkim, z tej strony Konrad z kanału W Roli Głównej. W końcu mamy wiosnę. Mam tutaj od cholery roboty, takiej dosyć żmudnej, takiej nudnej, co no ileż można nagrywać, tak jak się kuje beton. Sporo z tym schodzi, nie powiem, że nie. Ostatnio też jest tak, że dzień jest deszczu, dzień słońca, no a że się w ziemi grzebie, no to trzeba też trochę poczekać, aż to wyschnie. Ale nie o tym chciałem dzisiaj. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć jedną rzecz. Powiedzieć, opowiedzieć, przedstawić, zaprezentować. Wybierzcie sobie odpowiedni termin. Jak już dobrze wiecie, jak pamiętacie z poprzednich odcinków, budynków już nie ma. Teraz właśnie walczę z tymi betonami na, na całym podwórku, z tym wylanym betonem. No ale jak widać, sterta, sterta gruzu jest dosyć spora. Jest dosyć spora. No i dlaczego wam to pokazuję? Ano dlatego, że sporą część, nie mówię, że połowę, ale sporą część z tego zawdzięczam mojemu narzędziu, które już było na kanale. Mianowicie, pamiętacie tę walizkę? Dokładnie. Jest to młot wyburzeniowy. Dedra. Prezentowałem wam to, prezentowałem to wam w momencie, kiedy to kupiłem. No, chwilę później. Także jak było nowe, jak było świeże, nieużywane jeszcze, widzieliście, jak się kuło tym, no ten szczyt, jak się kuło tym słupy. No ale przyszedł czas na opinię. Kupiłem to no, na początku roku, to chyba jakoś było około stycznia, może pod koniec zeszłego, no już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie około pół roku temu. Sporo zrobił, sporo zrobił. Bardzo dużo pomógł przy wyburzaniu właśnie ścian, przy wyburzaniu tam stropu, nie stropu i przy rozbijaniu słupów. I co ja o tym sądzę? Powiem wam tak. Wydałem na to około pięćset pięćdziesiąt złotych. Dedra jest to firma polska. Przewertowałem internet, w prawo, w lewo. No i uznałem, że to będzie najlepsza opcja. Dlaczego tak sądziłem? Nie wiem, po prostu. Po prostu coś takiego czasem w człowieku jest, że widzi i wie, że to kupi. No ja tak miałem właśnie z tym młotem. Uznałem, że to jest odpowiednia cena, którą jestem w stanie dać za młot. Pobór prądu, że tak powiem, bardzo mnie skłonił ku temu wyborowi. No i moc uderzenia też jak najbardziej. Jest to młot wyburzeniowy Dedra D E D siedemdziesiąt osiem czterdzieści dziewięć. Chwyt S D S Max, pobór prądu tysiąc sto pięćdziesiąt watów. Energia uderzenia to jest piętnaście dżuli.
Częstotliwość uderzenia to jest cztery tysiące dwieście uderzeń na minutę. Waga urządzenia według producenta to jest około cztery i pół kilograma. No tyle, jeżeli chodzi o dane techniczne. Jaka jest moja opinia? Powiem Wam, że pięćset pięćdziesiąt złotych to nie jest w sumie tak dużo, więc nie można oczekiwać nie wiadomo czego. Ja wiem, że kupując marki typu Milwaukee czy DeWalt czy coś innego, można oczekiwać jakości, można oczekiwać cudów, zwłaszcza że się płaci za to niemałe pieniądze. Ja kupiłem Dedrę. Jest to niby polska firma, no ale jak spojrzałem na opakowanie, to jest made in China. Niemniej jednak, urządzenie samo w sobie, szczerze Wam powiem, polecam. Naprawdę polecam. Jest to lekkie, przede wszystkim, bardzo łatwe w obsłudze. Jakie ono ma zalety? Nie wiem, co dla kogo będzie zaletą. Dla mnie zaletą była cena, dla mnie zaletą była waga. W sumie później dopiero wyszło tak naprawdę kolejna zaleta, że no jest to tak dosyć, dosyć sprawna maszynka. Jeden. Jeden bardzo duży minus znalazłem. Mianowicie dłuta. Tak, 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 już się poprawiam. Oba to są dłuta. Jedno jest płaskie, drugie jest e, spiczaste. I mianowicie chodzi mi o jakość dłut. Jak widzicie, no trochę porobił, nie powiem, że nie, ale szczerze, wydaje mi się, że nie aż na tyle, aby te dłuta wyglądały tak, jak wyglądają. Gdyby nie te dłuta, to szczerze, cały zestaw byłby naprawdę, naprawdę super. Jeżeli chcecie zainwestować parę groszy właśnie w młot wyburzeniowy, no to polecam Wam, naprawdę Wam polecam, ale od ręki sobie kupcie dobre dłuta. Nie wiem, jakiej firmy, coś już tam znajdziecie odpowiedniego. Ja jeszcze nie wymieniałem, ale, ale się przymierzam do tego. Przymierzam się do tego. Z tego, co patrzyłem, to koszt takiego dłuta to jest około pięćdziesiąt złotych. Także wydaje mi się, że za sto złotych kupić dwie sztuki to nie jest jakiś duży wydatek. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to pracuje, to odsyłam Was do moich poprzednich filmów. Tam znajdziecie, jak ta maszyna się spisuje w zwykłym betonie, zaprawie wapienno-cementowej i jak się spisuje w żelbecie. Podsumowując tę moją krótką prezentację, opinię i tak dalej, stwierdzam, iż maszyna sama w sobie jest dobra. Ale jeżeli chcecie mieć naprawdę dobry zestaw, który będzie pracował przez dłuższy, dłuższy czas, to polecam Wam wymienić dłuta. Bo na zwykłą zaprawę cementowo-wapienną, no okej, nadają się, ale na dłuższą metę to tym nie popracujecie. Naprawdę ta maszyna zasługuje na porządny osprzęt. Jest tak prosta i tak solidna, że aż się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. I jeszcze jedno wyjaśnienie przy okazji filmu, gdzie rujnowaliśmy szczyt z ojcem. Zakładałem dłuto i narzekałem, że ono jest tak pod kątem.
Jest na to sposób. Mianowicie tutaj trzeba odciągnąć i wtedy możemy ustawiać pod każdym dowolnym kątem. No wiadomo, jest tam jakaś regulacja, że nie jest co, co stopień, ale w każdym razie nie musi to być pod kątem czterdziestu pięciu stopni, a może być pod kątem dziewięćdziesięciu, może być to pod kątem stu osiemdziesięciu, jak tam sobie ustawicie. W każdym razie regulacja jest. Także małe sprostowanie a propos poprzedniego filmu. W każdym razie tyle a propos sprzętu. Póki co u mnie się sprawdza. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.